Pomocnik Sewilli Piotr Trochowski przeszedł w Stanach Zjednoczonych operację kolana i będzie musiał pauzować 8 miesięcy. To wiele dłużej niż głosiły pierwsze diagnozy. Reprezentant Niemiec nabawił się urazu w spotkaniu z Barceloną pod koniec września. Andaluzyjski klub w oficjalnym oświadczeniu poinformował, że operacja się udała, a piłkarz czuje się coraz lepiej. Zabieg chirurgiczny trwał 3 godziny. Piotr był pod opieką doktora Richarda Statemana, który wykonał operację z całkowitym powodzeniem.